Nam dwie wyceny, dwie metody wycen do przetestowania. Teraz zajmiemy się średnią. Stwórzmy nową fakturę zakupu. Wybierzmy dostawcę. Tym razem będzie to ten. Zapas. Wycena średnia. Zgodnie z definicją system powinien po prostu policzyć średnią z cen, które podamy. Wszystko dzieje się jednego dnia. Ustawiony mamy dzień jako okres kalkulacji kosztu średniego. Także ceny powinny zostać skalkulowane do średniej. Zaksięgujmy dokument. Otwórzmy zaksięgowany. Jak zwykle nawiguj. Zapisy wyceny. Kwota kosztu rzeczywista. Tak samo jak w przypadku FIFO 10, 20 i 30. Zobaczmy na księgę główną. Na razie wszystko tak samo jak FIFO. Zapasu. Zobaczmy, czy na ten moment są jakieś różnice. Podobnie koszt jednostkowy wyliczony jako 20, ostatni koszt bezpośredni 30. Podobnie jeśli chodzi o zapisy księgi zapasów, także każda dostawa jest pilnowana. Sprzedajmy zapas. Nową fakturę. OK. Tak. Zapas. Średnia. Ilość 2. Cena jednostkowa 50. Księguj.
Otwórzmy zaksięgowaną fakturę. Nawiguj. Zapisy wyceny. Jeden zapis wyceny. Kwota kosztu 40 i koniec. Żadnych korekt system nie wykonał, no ponieważ aktualna kwota kosztu jest 20. Każda sprzedaż, każdy ruch magazynowy, który będzie wykonywany tego dnia, wyjdzie po tym koszcie.